Powiem wam, że już naprawdę trzeba teraz uważać, kurczę, bo jest niemiło, niefajnie. Opona też już nie klei, chociaż dzisiaj jest wyjątkowo ciepło, bo gdzieś tak z 12 stopni. Także no jak na listopad to naprawdę spoko. Myślę, że nie ma co narzekać. Ogólnie co do policji, to mam zajebiste szczęście w tym roku. Tyle mnie minęło kontroli, że... I mandatów oczywiście. Na przykład ostatnio jechałem Alfą. No i nie ukrywam, troszeczkę mi się spieszyło, nie? No i wiecie, dziduję, dziduję. No i był taki sznur samochodów, nie? Nie wiem, czy mi mrygnął, czy stoją, czy... No i był taki sznur samochodów, no to mówię, łyknę go. No to wiecie, zamieszanie, redukcja. Jeden, drugi, trzeci. Chyba nawet czwarty był. I tak zrównałem się z piątym, tak z daleka patrzę, mówię, pewnie jakaś taksówka, nie? Tak dosłownie się z nim zrównałem. <laughs> I tak patrzę, policja. No to moment, od razu przed nich wskoczyłem i tak jadę i tylko powiem wam już tak, tak patrzyłem w lusterko, czy się nie robi niebiesko, nie? <laughs> Ale na szczęście nic takiego nie miało miejsca. Podejrzewam, że oni sami nie wiedzieli, skąd się wziął ten samochód. <laughs> A miałem tam galancie na budziku. No zdziwiłem się niewąsko. <laughs> Także no to z takich przygód ostatnich.
Albo też wracałem motocyklem. No i wracamy, z plecaczkiem sobie jechałem, prawda? I ten. No i mrygali mi światłami. Mówię, okej, zwolniłem. Po prawo kontrola. Przejechałem, no i wiadomo, jak się przejdzie kontrolę. Redukcja i pizda, nie? A za 300 metrów stali po lewej stronie. No, już był we mnie wymierzony, nie wiem, czy zdążyłem tak szybko zwolnić, czy coś, ale no całe szczęście mi nie haltnął albo nie zdążył. Także, a też powiem wam, należał mi się srogi mandat, ale obyło się bez. Także dużo szczęścia w tym roku, co mnie niewątpliwie cieszy. Mam nadzieję, że następny rok nie będzie gorszy, bo teraz to wiecie, jak jest z tymi mandatami. Także trzeba cholernie uważać, bo nie ma żartów wcale ani trochę z tym. No i tak to jest ciepło, kurczę. Chyba nie policja, nie? <laughs> Kurde, ja to jestem tak przewrażliwiony na punkcie tych właśnie insygnii, Mondeo, kiłów. Także nie wiem, nie wiem. Ale nie, chyba nie. Jejku, jak miło jeszcze wsiąść na moto. Nie wiem, kiedy to opublikuję, ale jak coś, to mamy 19 listopada, także... Ale to już chyba będzie koniec. Ogólnie mógłbym tu przetestować ABS, ale <laughs> jakoś się boję. Nie ufam temu. Powiem wam szczerze. No bo sami rozumiecie, no tak człowieka uczono, żeby to koło w motocyklu się nie zablokowało i jednak ciężko przeskoczyć ten strach, nie? Naprawdę, jak jest ślisko, nie szarżujcie. Szczególnie jeśli pod dupą macie dosyć duży moment obrotowy.
Na te białe pułapki wszędzie namalowane też uważajcie. <clears throat> Ale co ja was tam będę uczył, powielał, są od tego inni ludzie. Kiedy można, to zapierdalajcie, kiedy nie można, to jeździcie z głową. I tyle, nie ma tu większej filozofii. Motocykl jest do zabawy i tak powinno być. Sądzę, że na wiosnę wlecą kufry, bo jednak to jest dobra rzecz. Ale zaraz się zacznie, jak to takiego motocykla kufry to ma zapierdalać. A no otóż dlatego, że chciałbym też pozapierdalać z moim plecaczkiem. A plecaczek jak to plecaczek, potrzebuję to włożyć, tam to włożyć. Ja sam potrzebuję niektóre rzeczy upchać gdzieś tam, gdzieś tam, co potrzeba na jakąś dłuższą wycieczkę. Także tak, wlecą kufry. Najlepiej jakieś takie szybko zdejmowalne, znaczy szybko zdejmowalne, stelaż zostanie. Stelaż zostanie i taki właśnie będzie. A kufry, no to wiadomo, no będę zakładał na jakąś dłuższą wycieczkę, prawda? Więc moi mili, tak to wygląda. Wpadną klamki, stop gripy założę sobie, także już będzie pięknie. Ja mówiłem, że już nic nie będę w niego wkładał, bla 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 bla. No ale skoro jest wszystko dobrze, no to chcę, żeby ten motorek był dopieszczony. Bo ja nie potrafię się na niego <laughs> gniewać. Jakby nie było, to jest druga miłość, więc no. A jeżeli nie potrafisz się gniewać, to musi być prawdziwa miłość. Więc sami wiecie. Uwaga, skręcam. A ty skręcasz? Czy nie skręcasz? Uuu.